Poszło.
Poszedł?
Mhm.
Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj kolejne testowanie transportu. Była już kolej WKD, był polski bus. Dzisiaj chciałabym przetestować razem z Wami i pokazać Wam, jak wygląda Metro Warszawskie. Pierwsza i druga linia. Także jeżeli jesteście ciekawi, czy metro jest dostępne, dostosowane i co o tym myślę, to oglądajcie dalej. Miłego oglądania. Na początku opowiem Wam o pierwszej linii metra. Pierwszą linią metra jeżdżę dosyć często i uważam, że jest całkiem nieźle dostosowana. Powiedziałabym nawet coraz lepiej. Na każdej stacji są windy, które zawiozą nas prosto na stację metra. Nie zawsze te windy działają, muszę to powiedzieć otwarcie. I ostatnio miałyśmy nawet z koleżanką sytuację, że musiałyśmy jechać na inną stację, bo winda po prostu nie działała. No ale to jest sprzęt, wiadomo, może się psuć. Oprócz wind, które są na każdych stacjach, mamy żółty telefon, który zawsze jest obniżony i żółty telefon pomaga prosić o pomoc, czyli jeżeli sama bym jechała metrem, to mogę go podnieść i poprosić o pomoc na przykład w wciśnięciu guzika windy, czy czymkolwiek, jeżeli mam jakiś problem. Jeżeli osoba niewidoma jedzie, tak samo może poprosić o pomoc w dotarciu do kolejki metra. Także żółty telefon, który jest obniżony, jest bardzo dobrą sprawą. Nie każdy wie, jak on działa, nie każdy wie, że właśnie po to on jest, żeby w razie potrzeby albo zgłosić jakiś problem, albo poprosić najzwyczajniej o pomoc. Także winda i żółty telefon to jest pierwsza rzecz, o której musimy wiedzieć. A teraz zejdziemy na peron. Jesteśmy na przystanku Metro Wawrzyszew i zobaczycie, jak to wygląda na tej stacji. Jak widzicie, nie wszystkie guziki do windy są wysoko. Także to niestety nie jest takim standardem, że jest na jednej wysokości, ale widać, że jednak Są zmiany i ulepszenia tego, aby osoby na wózkach mogły korzystać z metra. W windach są też ułatwienia dla osób niewidomych, czyli takie brajlowskie znaki, dzięki czemu osoba niewidząca bez problemu będzie mogła stwierdzić, gdzie jest guzik 0, a gdzie -1 i tak dalej. Ważną kwestią, o której trzeba powiedzieć, jest to, że dostosowane metro to nie tylko same perony i stacje, to również pociągi. Nawet najbardziej dostosowana stacja nie będzie niczym cudownym, jeżeli osoba niepełnosprawna nie będzie mogła sama wejść do pociągu metra. Ja niestety miałam do tej pory duże utrudnienia, ponieważ jeszcze niedawno w Warszawie mieliśmy dwa rodzaje metra. Metro francuskie i rosyjskie. Metro rosyjskie, które teraz zobaczycie, bo udało nam się to nagrać, jest to pierwsze metro, jakie było w Warszawie. Jest to stare metro, jest to wagon, który jest dużo wyżej. Niestety szpara między peronem a pociągiem jest niestety tak duża, że koła wpadają w nią i osoba na wózku sama sobie nie poradzi. Dlatego zawsze jeździłam z Bartkiem, żeby móc w ogóle przejechać metrem. Pociągi francuskie były już dużo lepsze, ponieważ były płaskie, ale nadal szpara pomiędzy peronem a pociągiem była taka, że ciężko było osobie na wózku jechać. Teraz mamy nowe metro, nowe wagony, nowe pociągi, które są w 100% dostosowane do osób z niepełnosprawnością, co zresztą teraz zobaczycie. Guzik dolny informuje kierowcę, że potrzeba jest podjazdu, który niweluje wszelkie szpary czy nierówności, więc osoba na wózku czy mama z dzieckiem może po prostu wjechać po płaskim i już nie ma żadnych problemów z wjechaniem do metra. Poza tym jest też w tym pociągu miejsce dla osoby niepełnosprawnej, to jest bezpieczne. No i wreszcie mamy swoje miejsce, a nie stoimy na środku, gdzie ktoś nas przesuwa i no nie jest to komfortowe, a w tym pociągu jak najbardziej tak.
Jesteśmy już na drugiej nitce warszawskiego metra. To już jest nowa część. Zobaczymy, jak jest dostosowana. Powiem szczerze, że jestem pierwszy raz i ciekawa jestem, jakie rozwiązania zostały tutaj użyte. Jesteśmy na przystanku Centrum Nauki Kopernik i napotkałam pierwszą przeszkodę. Powiem Wam, że dużo słyszałam o windach za drzwiami. Dużo osób niepełnosprawnych skarżyło się, że windy w metrze są tak zrobione, że osoba niepełnosprawna nie pokona tego przedsionka. I chyba już rozumiem, o co chodzi. Drzwi są co prawda uchylone, ale ja mam naprawdę wąski wózek i powiedzcie mi, wjechałam, ale to nie było zbyt proste i myślę, że jeżeli ktoś ma szerszy wózek albo większy po prostu, to będzie mu bardzo, bardzo ciężko pokonać te drzwi i w ogóle się zmieścić. Podsumowując dzisiejszy filmik, chciałabym Wam powiedzieć, że moim zdaniem Metro Warszawskie w tym momencie, na dzień dzisiejszy, jest całkiem nieźle dostosowane dla osób z niepełnosprawnością. Niepełnosprawnością ruchową, jak i wzrokową. Kiedyś, kiedy zaczynałam mieszkać w Warszawie i metro miało cudowną pierwszą linię tylko i wyłącznie, było wiele rzeczy, które potrzebowały modernizacji, potrzebowały poprawek i głośnego powiedzenia, że coś jest nie tak. Ja osobiście bardzo, bardzo rzadko korzystałam z metra, ponieważ nie było ono doskonałe i nie było kompletnie dostępne dla osób z niepełnosprawnością. Dzisiaj coraz częściej jeżdżę metrem i coraz bardziej lubię tą formę przemieszczania się, dzięki temu, że osoba z niepełnosprawnością jest bardziej dostrzegana przez Metro Warszawskie jako zwykłego, normalnego pasażera. Oczywiście można by poprawić jeszcze kilka rzeczy, I myślę, że Metro Warszawskie jest świadome tego, że jeszcze kilka rzeczy można ulepszyć, ale w tym momencie dzięki nowym wagonom, dzięki nowemu składowi metra, tak naprawdę osoby z niepełnosprawnością mają bardzo ułatwione podróżowanie po Warszawie i to jest bardzo, bardzo pozytywny aspekt i bardzo się z tego cieszę. Oczywiście wiele rzeczy zależy od nas samych, od nas, czyli podróżujących. Jeżeli będziemy dbali o windy, nie będziemy się nimi bawić i będziemy też zgłaszać awarie wind, to winda, która jest bardzo istotna, nie będzie tak często awaryjna. Także uczulam Was na to, jeżeli widzicie popsutą windę, nie przechodźcie obok tego obojętnie, tylko zgłoście to. Koniecznie dajcie znać, czy jechaliście warszawskim metrem i co o nim uważacie pod kątem osób z niepełnosprawnością. I jestem ciekawa Waszego zdania. Jeżeli widzicie rzeczy, które warto by było poprawić, zmienić, to też koniecznie napiszcie. Uważam, że jeżeli o pewnych rzeczach się mówi, to ktoś to zauważy i być może zmieni. Także czekam na Wasze komentarze. Jeżeli filmik Wam się podobał, to czekam również na Wasze kciuki w górę. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Ściskam Was bardzo ciepło. Jako że pogoda jest przepiękna, wreszcie mamy wiosnę, teraz czekamy tylko na lato. Do zobaczenia, trzymajcie się i widzimy się już niedługo. Pa, pa!